Cześć moi kochani, dzisiaj będzie filmik o włosach. Tak, dawno filmu o włosach właściwie nie było, a często jestem o nie pytana. I oczywiście zapomniałam rzeczy, w sumie przez którą nagrywam ten film. Wait a minute. Film o pielęgnacji moich włosów już kiedyś się pojawił, to było całkiem dawno temu, bo chyba ze 3 lata temu, kiedy moje włosy zupełnie były inne niż teraz. Tutaj w literce i zobaczycie ten filmik, więc jeżeli chcecie, to sobie go odtwórzcie i zobaczcie, jak bardzo moje włosy się zmieniły. Wtedy jeszcze były tlenione, teraz już są naturalne. Chociaż tak nie do końca, ale o tym opowiem Wam zaraz. Może zacznijmy od tego, że ja mam właśnie, tak jak mówię, teraz włosy naturalne, tylko farbuję je henną. I może zacznijmy od tej henny, bo chciałam na niej skończyć, ale zacznijmy od niej. To jest henna Las Naturals, neutralna, czyli po prostu bezbarwna, która mi delikatnie zmienia odcień włosów, lekko je pozłaca. One są takie, wiecie, bardziej złociste, wyglądają na takie bardziej pełne energii, powiedzmy tak. Mi taka saszetka, to jest 100 gram, starcza na 2 razy. Więc wydaje mi się, że to jest całkiem wydajny produkt, zwłaszcza że u nas w Healthy kosztuje 18 zł, więc nie jest to też bardzo droga henna. Ona na ciemniejszych włosach może Wam lekko jakby przycieplić, ocieplić kolor, ale raczej Wam zbytnio go nie zmieni. Tylko wiecie, to jest taka delikatna zmiana. To jest naprawdę taki bardzo delikatny zabieg. Jeżeli chodzi o to, czy ona niszczy włosy, to absolutnie nie, dlatego że to jest naturalna henna, to są same zioła, więc ona nic złego nie robi, więc tyle jeżeli chodzi o mój kolor, ponieważ często o niego pytacie, czy to jest mój naturalny. Można powiedzieć, że tak i nie, dlatego że to jest moja naturalna baza, natomiast kolor jest delikatnie zmieniony przez naturalną hennę. I w sumie tyle. Naturalną hennę bezbarwną, bo naturalna jest czerwona. Dobra, i teraz może po prostu kosmetyki, pielęgnacja. Zacznę od czegoś, co też mnie w ogóle skłoniło do nagrania tego filmu, dlatego że jest to olej z orzechów włoskich, który uwielbiam, po prostu jest fantastyczny i w końcu znalazłam olej, który naprawdę na moich włosach spisuje się świetnie. Dzisiaj sobie nim włosy olejowałam przez noc, więc tutaj macie efekt. Oczywiście nie jest to <laughs> efekt solo, bo jeszcze używałam maseczki, ale o tym Wam zaraz powiem. Więc ja z tego oleju jestem bardzo zadowolona, a on kosztuje 7 zł. I teraz właśnie jest w Biedronce, jest nowa oferta od 16 listopada, więc po prostu przyszłam tutaj Wam nagrać filmik o włosach, żebyście sobie kupili ten olej, jeżeli jesteście zainteresowani tym olejem, bo on kosztuje jedynie 7,49, a naprawdę jest świetny. Tutaj mamy 250 ml. Ja mam właśnie olej z orzechów włoskich, ale spróbuję sobie też chyba z orzechów ziemnych i jeszcze jest z prażonego sezamu, więc myślę, że sobie kupię, żeby zobaczyć, ale naprawdę jest świetny do włosów, takich powiedziałabym, że bardziej wysokoporowatych, ponieważ pięknie wygładza, pięknie nabłyszcza włosy, one są takie dociążone, takie wiecie, no ujarzmione, nie są jakieś napuszone, więc naprawdę jestem bardzo, bardzo z niego zadowolona, więc jeżeli macie ochotę, to bardzo, bardzo serdecznie Wam polecam wybrać się do Biedronki. I to jest właściwie olej, którego używam ostatnio.
I bardzo mi się sprawdza. Ostatnio w ogóle też olejuję włosy nie aż tak często jak kiedyś. Kiedyś to olejowałam co 2 dni, teraz mniej więcej raz w tygodniu, bo po prostu nie mam na to aż tyle czasu. Ale tutaj mam też dwa oleje, które też są dosyć popularne. Dabur Vatika kokosowy, chyba wszyscy go doskonale znają. To jest olej kokosowy, który nie wszystkim będzie pasował, dlatego że olej kokosowy ma to do siebie, że on może puszyć włosy wysokoporowate, może puszyć włosy blond, więc nie dla każdego, chociaż u mnie się całkiem sprawdza, chociaż nie do końca lubię jego zapach, ponieważ on jest taki dosyć sztuczny, taki kokosek, ale taki sztuczny. I olej musztardowy to jest coś, co kupiłam do skóry głowy. Niestety teraz bardzo rzadko olejuję skórę głowy, dlatego że często używam suchego szamponu, a jak już mam taki syf na włosach, to już nie będę sobie na to oleju kłaść. A żeby umyć włosy z tego z powrotem i znowu nakładać olej, to już jest, wiecie, troszkę więcej czasu. I tutaj właśnie mam ten musztardowy, całkiem dużo go zużyłam, ale powiem Wam, że on jakiś spektakularny nie jest, nie jest rewelacyjny, chociaż jeżeli nakładacie go na skórę głowy i nałożycie sobie na przykład czepek foliowy, a potem jeszcze ręcznik, to bardzo fajnie grzeje, więc myślę, że na zimę będzie fajny i mam nadzieję, że będę mieć czas, żeby go używać. Więc to są oleje. I teraz może przejdźmy po prostu do mycia włosów. Jeżeli mamy oleje, to przejdźmy do mycia. Ja używam bardzo, bardzo różnych szamponów. Głównie używam szamponów takich, wiecie, bardziej w stronę naturalnych. Tu mam na przykład balsam myjący do włosów z Sylveco. To jest produkt taki, on jest taki bardziej, powiedziałabym, że odżywkowy. To jest taki kremowy produkt, bardzo rzadki i on się nie u każdego musi sprawdzić, dlatego że on może obciążać, ale za to myślę, że będzie świetny do włosów kręconych. Właśnie przez to, że włosy kręcone często są włosami suchymi, a to jest właśnie taki nawilżający produkt. Myślę, że całkiem fajny. Ja go używam czasami solo po olejowaniu, albo po prostu używam go, tak wiecie, bardziej na długość włosów, a na skórę głowy coś innego, coś takiego bardziej doczyszczającego. I właśnie jeżeli jeszcze chodzi o szampony, to używam często Alverde. Dostałam go od Moniki, Monika mi go przywiozła z Niemiec. I powiem Wam, że też jest całkiem w porządku, chociaż nie jest jakiś super doczyszczający. Ostatnio moje włosy troszkę się buntują i mam taki z nimi problem, że często oklapują. Nie wiem, jak to będzie widać na filmie, dlatego że na filmie te włosy takie, wiecie, trochę mają większy push-up, bo sobie świeżo je rozczeszę i w ogóle. Ale tak naprawdę to mam troszkę problem z tym, żeby włosy mi tak nie oklapywały. To jest pewnie też zasługa ich długości, bo one są już całkiem długie i dosyć ciężkie. Używam też różnych szamponów, nawet tutaj mam Joannę Naturię i ostatnio sobie podkradałam mojej mamie Schaumę, właśnie Color Shine do włosów farbowanych i powiem Wam, że jestem bardzo zadowolona z tego szamponu. Nie wiem, czy nie będę musiała sobie kupić jakiegoś takiego, wiecie, zwykłego, drogeryjnego szamponu, może z nie najlepszym składem, ale powiem Wam, że chyba moje włosy się za czymś takim stęskniły. Nie wiem, czy jak dzisiaj nie będę właśnie w Biedronce po te oleje, to sobie nie kupię jakiegoś zwykłego szamponu, bo zauważyłam, że nie dość, że włosy są po nim dłużej świeże niż po tych naturalnych, co jest troszkę dziwne moim zdaniem. No, a poza tym daje fajne odbicie, daje fajną puszystość, więc mi się ten szampon całkiem ostatnio podoba, tak więc mówię, podkradam go swojej mamie.
A teraz może przejdźmy do odżywek. Ja niestety na odżywki mam mało czasu, więc po prostu nakładam je w miarę szybko. Są to odżywki zazwyczaj takie bardziej silikonowe, takie, które dadzą szybki, natychmiastowy efekt. Tutaj mam na przykład Aussie 3 Minute Miracle, to jest akurat wersja Take the Heat. I ja ją kupiłam kiedyś na Ezebrze, dlatego że była chyba jakaś wyprzedaż i ona kosztowała bodajże 7,99, więc bardzo, bardzo tanio. I za tę cenę kupiłabym ją ponownie, natomiast za 20 zł absolutnie nie. Dlatego, że ja uważam, że to jest odżywka całkiem w porządku, jednak no, ja jej nie urywam, czy tam czegokolwiek. Nie chcielibyście, żeby wam urwało, albo wręcz chciałybyście, żeby wam urwało. Więc no ona jest taka średnia, całkiem fajnie pachnie, podoba mi się ta tuba, to wyciskanie. Natomiast ona jakoś tak według mnie rewelacyjnie nie wygładza, dlatego że znalazłam też rzecz, która wygładza mi mocniej i to jest właśnie ta maseczka, o której Wam ostatnio mówiłam w haulu, którą sobie kupiłam na iPerfumy, Macadamia Oil Extract. Jeszcze nie chcę za dużo o niej mówić, dlatego że użyłam jej na razie dwa razy i dwa razy po olejowaniu włosów tym olejem właśnie z orzechów włoskich. No i patrzcie, jakie mam włosy. No po prostu ja uważam, że są mięciutkie, gładziutkie, lśniące. Naprawdę wyglądają super, są bardzo wygładzone, bardzo ujarzmione, więc ja na razie jestem z niej zadowolona. Ubytek jest na razie niewielki, no bo tak jak mówię, dwa razy jej użyłam. Całkiem ładnie pachnie, trzymam ją na włosach jakieś 10 minut, jak sobie leżę w wannie i powiem Wam, że na razie jest ok i chyba jest najbardziej wygładzającą odżywką, jaką do tej pory miałam. A ja jestem dosyć wymagająca, jeżeli chodzi o to wygładzenie, bo tak jak mówię, u mnie nawet Aussie nie daje jakiejś rewelacji, więc może coś w tym jest. Oczywiście po myciu używam też czasami produktów sprayu, produktów takich zabezpieczających końcówki. I tutaj mam Gliskura. Powiem Wam, że ja nie jestem fanką tych sprayów, ale powiem, że są no, całkiem okej. Ja je kupuję w Niemczech, dlatego że one są tam bardzo tanie, kosztują euro 95, więc około 8 zł. Zatem wtedy sobie biorę i starcza mi taka buteleczka naprawdę na długo. Ostatnio miałam wersję inną, taką bardziej złotą, a nie żółtą. Miałam ją przez 1,5 roku. Myślę, że tę będę mieć troszkę krócej, dlatego że tutaj już mam taki ubytek. Natomiast u mnie jest to bardzo wydajne, nie używam tego codziennie. Używam tego po myciu, kiedy suszę włosy suszarką, a suszę dosyć często niestety, dlatego że często nie chce mi się chodzić z mokrą głową, zwłaszcza że teraz jest coraz zimniej, no i to już nie jest takie przyjemne. No i oczywiście produkty zabezpieczające końcówki. Tutaj mam Macadamia Natural Oil, to jest Healing Oil Spray i to jest taki olejek makadamia, ale on ma na pierwszym miejscu w składzie silikon, potem jest olej arganowy, potem jest olej makadamia. I to jest taki olejek, powiedziałabym, że dosyć lekki. On pachnie dosyć męsko, no bardzo przyjemny męski zapach i dosyć mocno ten zapach się utrzymuje na włosach. I to jest olej, który kiedyś był u mnie w ogóle w ulubieńcach, któryś tam chyba w czerwiec 2014, tak mi się wydaje, jeżeli mnie pamięć nie myli. Więc jeżeli chodzi o ten olejek, on jest też bardzo wydajny. Ja już tutaj mam go niedużo, bo powiedzmy tak, nie wiem, z 1/3, a naprawdę u mnie on siedzi już chyba z 1,5 roku, jak nie dłużej. To jest 60 ml, bardzo fajnie działa, ale działa lepiej na włosy, powiedziałabym, że takie zniszczone, ponieważ daje taki natychmiastowy efekt, że Od razu wydaje Wam się, że te włosy na końcówkach, czy tutaj wiecie, od kiedy je pryśniecie, są takie bardziej miękkie, bardziej właśnie lśniące, zregenerowane. Teraz już nie zauważam takiej wielkiej różnicy, ale wciąż to jest fajny olejek, który jest naprawdę całkiem wydajny i taka buteleczka kosztuje 40 zł, co według mnie przy tej wydajności nie jest jakąś kwotą nie wiadomo jaką przerażającą. Ale ostatnio używam na końcówki Garniera Fructis Goodbye Damage i powiem Wam, że jestem nim zachwycona, dlatego że w połączeniu i z tym olejem z orzechów włoskich, i z tą maseczką tworzy naprawdę <laughs> rewelacyjny efekt, który widzicie teraz. Ja jestem naprawdę bardzo zadowolona z tego, jak moje włosy przed dzisiaj wyglądają. Pięknie wygładza włosy i ja ogólnie, tak jak mówię, ja jestem dosyć taka, wiecie, walnięta na punkcie wygładzenia, a to jest serum, które naprawdę rewelacyjnie wygładza. Więc jeżeli macie ten problem, który ja, że używacie naprawdę dużej ilości serów i serów? I jeżeli szukacie takiego dobrego serum, które będzie bardziej wygładzało niż takie zwykłe, bo ja już używałam bardzo wiele i wszystkie są zazwyczaj ok, ale to jest najbardziej wygładzające. Ja sobie to serum kupiłam kiedyś w Kauflandzie, on w ogóle jest całkiem stary, ale powiem, że stary, no mało go używam po prostu, długo leży, a mało go używam. Tylko że widzę, że ono nie jest zbyt wydajne, ale też jednocześnie nie obciąża włosów, co jest bardzo fajne, ponieważ ja biorę taką całą jedną pompkę, która jest całkiem duża i sobie wmasowuję właśnie we włosy, w końcówki i tutaj z tyłu włosów, żeby mi się tak nie plątały, więc ogólnie powiem Wam, że zbyt wydajne to nie jest, bo tak jak mówię, ja używam tego mało, a już mam takie zużycie, więc jest całkiem spore, natomiast produkt jest bardzo fajny, w ogóle ślicznie pachnie owocami, no i w sumie tyle. No i oczywiście suche szampony. Ja suche szampony uwielbiam, są świetnym ratunkiem, kiedy się budzimy nagle, wiecie, z przetłuszczoną głową, na przykład, że nie zadziałał nam zbyt dobrze szampon, zbyt dobrze nam nie oczyścił, więc wtedy są świetnym ratunkiem i ja uważam, że naprawdę warto coś takiego u siebie mieć. Ja uwielbiam Batisty, akurat ta wersja Neon Lights bardzo mi odpowiada, jest taka bardzo fajnie owocowa, ja bardzo lubię takie zapachy, natomiast u mnie te zapachy się długo na włosach nie utrzymują, co też jest plusem, dlatego że po prostu nie muszę się martwić, że coś koliduje mi z perfumami. Także Batisty polecam, akurat ta wersja Neon Lights, tak jak mówię, jest bardzo fajna. No i to jest wszystko. To jest taka moja szybka pielęgnacja włosów. Mam nadzieję, że odpowiedziałam na wszystkie pytania, które Was nurtowały. A jeżeli nie, to piszcie w komentarzach, zadawajcie pytania. I w ogóle też mam do Was prośbę. Proszę, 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 <laughs> proszę polećcie mi jakąś maseczkę do włosów taką naprawdę naładowaną czymś dobrym, ponieważ tutaj to, co mam, to jest taka bardziej, powiedziałabym, że odżywka, to jest po prostu bardzo krótki skład, bardzo silikonowy. Natomiast chciałabym coś takiego, wiecie, co mam ochotę podtrzymać na włosach dłużej, pół godziny, godzinę. Oczywiście polećcie mi coś takiego naprawdę dobrego, naładowanego, żeby fajnie odżywiało włosy i też było całkiem naturalne. No i to jest wszystko, dziękuję za uwagę, pozdrawiam Was gorąco, pa pa!